Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Chwały. Na ten moment jest już ok, udało mi się wtedy po odcinku wbić te nagrody za Division Rivals w czwartej lidze. Tutaj wam pokażę, bo kurczę, przeskipowałem je wcześniej, jak wchodziłem do gry. Także mamy tu Player Pick osiemdziesiąt cztery plus, Team of the Week osiemdziesiąt dwa plus, mega paczka piętnaście razy siedemdziesiąt pięć plus i dwadzieścia pięć razy siedemdziesiąt pięć plus oraz trzydzieści tysięcy monet albo trzydzieści pięć. No nieważne, otwieramy, mamy teraz pierwszą drużynę Trail Blazers. Jest w niej między innymi Erling Haaland, którego będę próbował dzisiaj trafić, albo po prostu trafmy chociaż jedną kartę Trail Blazer. <laughs> Nie umiem mówić tej nazwy. Trail Blazers. Lecimy. osiemdziesiąt trzy plus player pick. Czy będzie karta Trail Blazers? Nie ma, jest Camavinga, ale wezmę Vicario, bo ma większą ocenę. I player pick za Division Rivals. Czy może być to karta Trail Blazers? Nie ma. Nie ma, jest tylko Trencik, chociaż no przynajmniej skromny walkout. I teraz lecimy z paczkami. Mega paczka z Division Rivals wymienna. Mamy jakąś panią, napastnik z Francji. Oj, nie wiem. Za chwilę się przekonamy, bo ja tych pań nie pamiętam. Nie wiem, Katoto? Nie, Kim? O, podwójny walkout? Tak jest, Katoto i Kimmich. Podwójny walkout, wymienny. Także solidnie zaczynamy. I już więcej tutaj w tej paczce. O, chociaż jeszcze jest myśliwy. Przyjemna paczka. Niech będzie teraz paczka z informem osiemdziesiąt dwa plus. Znowu napastnik, tym razem z Urugwaju, z M L S, Luis Suarez. Luis Suarez, nie wiem jaką ma ocenę ogólną, ale przyjemnie. Przyjemnie tutaj byłego piłkarza Barcelony przywitać, osiemdziesiąt cztery, spoko, piętnaście razy siedemdziesiąt pięć plus wymienne. Czy będziemy mieli tutaj kolejny jakiś wymienny, fajny? O nie, o nie, dobra, wiecie co, ja to przewijam, bo nie ma sensu. Jezu, jedna karta osiemdziesiąt trzy tylko w tej paczce, tragedia. dwadzieścia pięć razy siedemdziesiąt pięć plus teraz leci. Nie ma karty specjalnej, no nie ma Trail Blazersa i czyżby znowu, kurde, tak jest, będzie to Trent Alexander Arnold. Nie! Brąz? Nie, White. <laughs> Walter White. I jeszcze Grealish w środku. Dwie karty osiemdziesiąt trzy, dobra, trzy karty. No słaba, słaba bardzo paczka, niestety. Okej, nagrody już mamy niestety za sobą. Mówię niestety, no bo no mieliśmy tam w tej jednej paczce podwójny walkout w mega paczce, ale poza tym no średnio, bardzo średnio. Ale jeszcze mamy tutaj kilka fajnych paczek. Paczka za sto ka. Paczka osiemdziesiąt pięć plus, trzy razy osiemdziesiąt cztery plus, cztery razy osiemdziesiąt cztery plus. Otwórzmy paczkę za sto ka. Tutaj mi się uzbierało za jakieś zadania w sezonach, za ten karnet cały, środkowy albo środkowa obrończyni, tak jest, z Hiszpanii, nie wiem, może jakaś pani Jak ona miała? Paredes? Irene Paredes? Zaraz zobaczymy. Tak jest, osiemdziesiąt osiem. Przyjemny walkoucik. Na przepałkę będzie jeszcze Alex Berenguer, osiemdziesiąt cztery. No spoko. trzy razy osiemdziesiąt cztery plus. No kurde, dawajcie tego Trailblazersa. No to będzie jakaś pani z Ameryki. No kurde, nie wiem, kto to może być. Reds. Kurde, kojarzy mi się, ale to nie ona. Ale jest walkout. Swanson osiemdziesiąt siedem. Ej, ona nie jest dobra? Bo coś mi się tak... ko- Nie, dobra. <laughs> Cena foderu to nie ona chyba. cztery razy osiemdziesiąt cztery plus. Brak karty specjalnej, no kurde. Bramkarz. A, dobra, będzie to Kobel. Nie umiem rozpoznawać podwójnego walkoutu, także poczekam, może miło się zaskoczę. Będzie z Kobel. Jest! McAllister. Nie Kobel, tylko Sommer, przepraszam, bo to Serie A. Także super, mamy podwójny walkout i dwie karty osiemdziesiąt cztery. Nie będę narzekał. Paczka z piłkarzem albo z piłkarką osiemdziesiąt pięć plus. Leo, Boże, o Boże. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, kto to może być. Rolfo, Rolfo prawdopodobnie. osiemdziesiąt sześć, no dobra, przynajmniej skromny walkout. Miałem jeszcze w sklepie te trzy paczki, ale one były słabe, nic z nich nie poleciało. Tam jedynie Gaviego trafiłem, no ale już nie będę wam tego pokazywał, no bo myślę, że to nikogo nie ciekawi. Zagramy sobie w Division Rivals, bo kwalifikacje do FUT Champions, o dziwo, udało mi się. Udało mi się właśnie, miałem się pochwalić. No były ciężary, mega ciężary, ale udało mi się wbić. Tylko że planuję dla was nagrać taki specjalny film, który wleci tam niebawem, nie będę mówił kiedy, zobaczycie sami. I z tego powodu odpuszczam tą ligę weekendową, bo kurde, no nie wystarczy mi na wszystko czasu, tak po prostu. Co do składu, no to Xabi Alonso, powiem wam szczerze, że naprawdę super chodzi, zostaje tutaj w tej środku, w tym środku pomocy. Może byśmy, kurczę, jakąś kartę Trailblazers przetestowali? Tak sobie patrzę na te karty i kurczę, no nie ma za bardzo jakiejś taniej, fajnej opcji, ale patrzę na tego piłkarza S A D, no nie będę tutaj wyżej ocenionych piłkarzy testował, wydawał nie wiadomo ile końców, bo pewnie są ludzie, co by tak zrobili, a ja tutaj postawię na niżej ocenioną kartę. Ma pięć na trzy, ma srebrny playstyle do finezek, ma rakietę, także myślę, że możemy sobie go przetestować, bo dlaczego nie? Tutaj Gabriel Martinelli, oj, już nie będzie w tym składzie, nie może być. Kurde, myślałem, że gość jest tańszy, on trzydzieści pięć tysięcy kosztuje. Kupujemy pana Sada za trzydzieści, aha, okej. To niech będzie trzydzieści sześć tysięcy, jest tutaj z Bundesligi, także ma dwa punkty z grania. Tak więc testujemy pana i po meczu pomyślę jeszcze, bo nie wiem, czy mi wystarczy foderu, ale może zrobię paczkę z tym nowym hero. Zobaczymy. Lecimy na razie ze spotkaniem. Nantes F C. Naszym przeciwnikiem Ederson na bramce, Martinez, Pavard, Robertson, Arnold. Eee, powiem wam, no Alowajran spoko, spoko, ale ogólnie szału nie ma. I w pierwszy kontakt z piłką, pana Sad. Zobaczmy, czy potrafi. Potrafi Elastico, także już będziemy niszczyć każdego. <laughs> A może na tyle się nam spodoba, że zostanie tutaj w tej pierwszej drużynie, bo czemu by nie? Jest to tania opcja. Ja tutaj oczywiście już nieraz to mówiłem, ale budżet mam ograniczony, więc przydałaby się taka tania gwiazda. No na pewno będzie to lepsza opcja niż Gabriel Martinelli. O nie, ale żeśmy to zrąbali. I teraz i pięknie, pięknie Tomori. Antoine Griezmann, to może jakaś finezja dla widzów. Kurde, no musiał zablokować, a jeszcze Kingsley Coman. Jesteśmy, jeszcze jesteśmy przy piłce Griezmann. Ach, kurde. Teraz Openda, może na R jeden, Openda sobie wleci. I zielonka! Tak jest! Openda, Luis Openda strzela brameczkę na jeden do zera. W ogóle jeśli nie interesujecie się ustawieniami w tej grze, to mi bardzo pomogło. Czuję mega różnicę, jeśli chodzi o przełączanie się zawodnikami. Tam macie w ustawieniach przełączanie się prawym drążkiem. Tam jest zależne od piłkarza lub zależne od piłki. Jak wam nie idzie coś w obronie i macie ustawione zależne od piłki, to przestawcie sobie naprawdę na zależne od piłkarza i zobaczycie różnicę. No ja mam taki problem, że czasami jeszcze jak chcę się przełączyć prawym drążkiem, to tak jakby mi to nie łapało. Griezmann! Pięknie, dwa do zera. Trzeba po prostu się nauczyć, ale polecam, polecam. Nie ma spalonek, proszę państwa. Openda! Zabawmy się. Albo i nie! A, <laughs> Sad, lecimy! Jest to jego akcja. Pierwszy raz, może fineska! Kurde, no. Sad, po raz kolejny. Na lewym skrzydełku pięknie ruletkę zrobił. Może jakiś samotny rajd, indywidualny rajd, zobaczmy. Sad, Sad, Sad. Lecimy, lecimy, no Sad nie daje się, proszę państwa, co on tutaj wyprawia? <laughs> Jest trzy do zera i będziemy mieli rage quit, ależ tutaj pięknie wszedł jak do siebie i mamy rage quit. Okej, mamy jeszcze dwa razy osiemdziesiąt pięć plus za karnet, także otwieramy. Teraz musi być karta Trailblazers. No nie ma, kurde, cały czas te złote karty. Środkowy pomocnik ofensywny z Niemiec. To nie może być Tomek Miller, nie? Bo on już chyba zakończył karierę. Yy, nie wiem, Marco Reus albo Brandt. Brandt. I jeszcze Palhinha. No zajebiście, dwa razy osiemdziesiąt pięć. Dobra, wydaje mi się, że na spokojnie zrobimy tą paczkę, także otwieramy paczkę z maksymalną oceną osiemdziesiąt osiem, karta Hero. Przepalamy pierwszy skład o osiemdziesiąt sześć oceny ogólnej. Drugi skład o ocenie osiemdziesiąt pięć. Trzeba przepalić Informa Drakusi, tak jest, nie będziemy już go testować. I ostatni skład o ocenie osiemdziesiąt cztery.
Przepalony. Paczka z kartą Hero. Maksymalna ocena osiemdziesiąt osiem. Nawet nie pamiętam, kto może tutaj najlepsze polecieć. Po prostu otwórzmy tą paczkę, trafmy coś mega do składu w końcu, żeby mieć jakąś kartę niewymienną, którą trochę pogram. Let's go! Podstawowa paczka z bohaterem osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej maksymalnej. Lewy pomocnik. Okej, będzie to Park Ji-sung. Za chwilę zobaczymy, ile on kosztuje. No bo tu jest tylko jeden <laughs> piłkarz z Korei, także <laughs> za chwilę zobaczymy. osiemdziesiąt sześć Park Ji-sung, osiemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt strzałów, no bardziej tak na pomoc się nadaje, kurde no sto tysięcy niecałe. P P L S, no średnio, średnio, chociaż no ma bateryjkę, ma hak, statystyki ma niezłe, no zobaczymy go, może nas zaskoczy, wlatuje do składu, no trochę tutaj cierpimy na zgraniu, ale ja już nie będę na to patrzył. W tym meczu wyjątkowo, bo tutaj jeszcze Muriela za ten karnet dostałem, niech będzie. Muriel za opędę, Park Ji-sung na prawej pomocy i zobaczymy, może pokaże coś świetnego i zostanie w drużynie, no lecimy. Barcelona, okej, gramy przeciwko Barcelonie. Ter Stegen, Christensen, okej, dobra. To jest prawdziwy cały skład Barcelony, Lewandowski, Rafinha, Trailblazers, okej. Park Ji-sung, to on teraz ma pierwszy kontakt z piłką i podanie do Muriela. Let's go, Muriel, leci, rozpędza się i fałsz! Oby tylko nie było z tego bramki, bo pewnie poleci na jakiegoś tapina, no oczywiście, ale pięknie tutaj Xabi Alonso, Griezmann do Muriela, Muriel. I jeszcze wypuśćmy go, Muriel, Muriel, Muriel! Ach, kurde, ładny strzał. Robert Lewandowski orzeł Polski, ale <laughs> nie ma takiej opcji. Bremer pięknie. Mamy koniec drugiej połowy, no. Cały czas kontra za kontrę, niewiele się działo. Lewandowski, orzeł Polski. Oj, kurde, dobra. No jednak wiedział, co zrobić. Lewandowski na jeden do zera. Alright, man. Podanie do Muriela, który wejdzie sobie na R jeden jak do siebie. I kurde, niestety bramkarz musiał bronić. I Sad, tak jest. Przeszedł tam obok obrońcy, ale jeszcze się utrzymuje przy tej piłce, proszę państwa. Muriel, Muriel. Dobra, jeszcze mamy akcję, jeszcze mamy akcję, Muriel, Muriel, gol! jeden jeden, tak jest, pięknie to zagraliśmy i wyrównanie mamy. I lecimy z akcją, Griezmann, nie wiem czy był spalony, chyba nie było i fineska, nie ma, nie ma opcji, że to nie wpada, dwa do jednego. Davis, podanie do Sada, kurde, mogłem zobaczyć, jak on ma na imię, bo cały czas Sad, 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 <laughs> to jest trochę sad.
Aj, kurde, co mi zrobił? Dobra, na szczęście Provedel broni. <laughs> Wypuśćmy jeszcze Griezmanna, Griezmann! Griezmann po krótkim, kurde no, szkoda. I mamy drugi mecz, to jest niewiarygodne, że ja teraz wygrywam dwa mecze z rzędu w Division Rivals w czwartej lidze. Co się dzieje, to ja nie wiem, ale jest pozytywnie, w końcu, kurde, bo ostatnio naprawdę było nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. I wiecie co, na koniec zrobimy sobie wyzwanie Rush Totalny sześć. Nagrodą jest mega paczka. Chwilę próbowałem robić to wyzwanie, ale poddałem się i ściągnąłem z Futbina, bo masakra, nie? Dobra, otwieramy, mega paczka, nie ma specjalnej karty, niestety nie trafimy już dzisiaj. Prawa obrończyni, nie mam pojęcia, kto to będzie. Za chwilę się przekonamy z Olympique Lyonu, będzie to Carpenter osiem trzy. I jeszcze inform w środku, okej, niewymienny, ale przyda się do S B C, także no, może być jeszcze myśliwy. Także to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że wam się spodobał, fajnie się pokazał Sad, Park Ji-sung też pozytywnie. Myślę, że na razie jeśli chodzi o Park Ji-sunga, to zostanie w drużynie, bo mimo wszystko myślę, że będzie lepszy niż Gabriel Martinelli lub Coman. Dajcie znać, czy wy trafiliście jakąś kartę Trailblazers i widzimy się w następnym specjalnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you.